Witajcie majsterkowicze. Dzisiaj pokażę Wam budowę stołu warsztatowego. Materiały już sobie uprzednio zamówiłem, są już pocięte na wymiar. Wysokość takiego stołu będzie miała jakiś metr, tak żeby mogła ta szafeczka tutaj wjechać, bo nie ukrywam, że trzeba zaoszczędzić trochę miejsca, bo jest tylko tutaj 35 metrów kwadratowych. No także nie za wiele. Dobra, to może przejdźmy do konkretu. Ja Wam puszczam timelapsa i zabieram się do roboty.
Szkielet stołu prezentuje się właśnie tak. Teraz zostało mi tylko poszlifować te moje smarki <laughs> od góry, żeby po prostu blat potem nie odstawał, bo nie było jakiś, żeby nie był po prostu krzywy. No i wiadomo, tam jakieś naloty rdzy wziąć, poszlifować sobie, <clears throat> no i pomalować. Ja już nie będę was zanudzał po prostu tym szlifowaniem tego, a przejdziemy potem po prostu do malowania. Także widzimy się za moment.
Stół już wysechł po malowaniu. Jest już w sumie przygotowany do przykręcenia blatu. Musiałem jeszcze dospawać sobie takie dodatkowe mocowanie do imadła. Już mam nawet przygotowane deski tutaj właśnie, żeby zrobić sobie taką półeczkę z dołu. Teraz weźmiemy i przymocujemy szafkę. Szafkę, potem właśnie tą półkę, a na samym końcu blat. No i imadło. Także.
Moi drodzy, budowa właśnie tego stołu dobiegła końca. Koszt mniej więcej budowy tego wyniósł jakieś 250 zł. Były same profile. 250 profile, dwie stówki szafeczka. Blat to był koszt, nie wiem, 50 zł. Myślę, że w przyszłości raczej wymienię ten blat jeszcze, ale na razie zostanie taki. Deski na półeczkę są z odzysku wzięte, także koszt zerowy. Teraz zostało mi tylko to ustawić i musiałbym go przykotwić. Biorąc pod uwagę koszty, nie wziąłem pod uwagę imadła, bo sam stół kosztował 500 zł z tą szafeczką. No nic, moi drodzy, jeśli się podobało, to zostawcie kciuka do góry, subskrybujcie kanał. No i co, do zobaczenia w następnych materiałach.